Siemanko, siemanko, z tej strony Jakub, a tutaj przed wami kolejny odcineczek poradnikowy na moim kanale. I tym razem po raz kolejny, tak wiem, nie ma to jak bogate słownictwo, yy, wracamy do Heroes of Might and Magic trzy, czyli do, czyli do naszych ukochanych Heroesów trzy. I tym razem chcę wam pokazać kolejny mod, który równocześnie jest modem, a równocześnie jest czymś więcej, który można zainstalować do naszej ukochanej gierki. A czemu on się nie pojawił w poprzednim filmiku poradnikowym? No, przede wszystkim e, nie było spolszczenia do jednej części zawartości. O tym będzie więcej w późniejszej części poradnika. Oraz to, że tak troszeczkę no musiałem pewne rzeczy się jego nauczyć i zrozumieć, o co troszeczkę w tym chodzi. Tak nie chciałem, wiecie, wrzucać wam coś, co w ogóle nie ogarniam. No dobra, więc przechodzimy do stricte poradnika. Sama modyfikacja nazywa się po prostu Launcher. Jak wpiszecie Heroes o, Heroes of Might, Might and Magic trzy e, Launcher mod, to wam wyskoczy. Oczywiście wszystkie linki będą w opisie. Więc tak, Heroesy trzy mam zainstalowane, więc przechodzimy do instalacji samej modyfikacji. Na razie na to nie zwracajcie uwagi, na to spolszczenie HotA, to będzie potrzebne później. Więc tak, uruchamiamy instalator, klikamy dalej, wybieramy ścieżkę, gdzie jest zainstalowana gra. W moim przypadku jest to tutaj. E, tak, o. To będzie trwało króciutko, jak sami widzicie. Uruchamiamy teraz modyfikację. Jak widzicie, nam wyskoczyło takie okienko z różnymi tam innymi okienkami. Ogólnie Heroes trzy Launcher to jest jakby nie stricte modem, tylko jest taką platformą, takim też a la Steamem, który pozwala ci ściągnąć inne modyfikacje. Mamy tutaj czystego... Yy... O, telefon. Dobra, już jestem, więc wracając, Heroes Launcher jest taką bardziej platformą, która pozwala instalować inne mody. Więc tak, przejdźmy pierw do pierwszej kategorii. To jest, to jest oryginalny Heroes trzy, więc to pomijamy. Era. Czym jest Era? To też musiałem się doedukować. Era jest tak naprawdę kontynuacją Przebudzenia Bogów, czyli tej starej modyfikacji, której wam pokazywałem, jak wgrywać, tymi powiedzmy starymi metodami, ze wiecie, zmianą regionem, regionów w panelu sterowania i tak dalej, i tak dalej.
I się okazało, że to ma kontynuację, ale ja z pokazania wam tego w poprzednim filmiku zrezygnowałem, ponieważ nie było spolszczenia do tego, więc uznałem, że jak będę wam coś pokazywał, to wolę, żeby było po polsku. Ale jak na zawołanie kilka dni później, po wstawieniu mojego poradnika, wyszło na to, że nasi rodacy zrobili spolszczenie do tego, więc nie ma co przedłużać, więc zainstalujmy. Więc klikamy tutaj, jak widzicie, zainstaluj. Wybieramy ścieżkę w Heroesów trzy, ja już mam wybrane. Wybieramy język angielski, bo spolszczenie pobieramy później. Rozpoczynamy instalację. To wszystko zależy od waszego internetu, ale ogólnie to nie są ogromne ilości, jeżeli chodzi o rozmiar plików, więc powinno być ra, w miarę, w miarę wszystko ogarnięte. Jak widzicie, jest już zainstalowane, ale jak wspomniałem, będzie po angielsku albo po rosyjsku, więc ściągnijmy teraz spolszczenie do tej gry. Do tego moda bardziej, ale no wiecie, o co chodzi. Klikamy tutaj na menadżer modyfikacji i tu mamy wszystkie mody, które możemy sobie pobrać. Ale żeby móc pobrać, tu i tu będzie nam potrzebne później, ale wam tu go pokazuję. Więc tak, wyłączamy. Klikamy teraz przeglądarka modyfikacji i szukamy spolszczenia. Są tutaj różne mody, nie będę was kłamał, wszystkich nie, e, nie, nie testowałem. Ale ogólnie najważniejsze, co nas teraz interesuje, to jak widzicie na samej górze jest Era Polish Translation, czyli nasze po prostu spolszczenie. Klikamy zainstaluj. To też dużo nie będzie trwało, bo jak widzicie mamy dwadzieścia cztery mega, pliczek ważący. Klika, wyłączamy to okienko, wracamy do menadżera modyfikacji i musimy znaleźć tu na samym dole, jak widzicie, jest. Klikacie na to, na moda naszego Era Polish Translation, czyli spolszczenie, i klikacie na Enable, czyli po prostu, żeby było włączone. Jak już jest zaświecone na zielono tutaj w tym folderze, to możemy sobie bez problemu uruchomić stricte grę. Z tego co pamiętam, no właśnie, yy, są tutaj wbudowane już, yy, H D mod jest wbudowany, więc jak klikniemy na, tutaj na klepsydrę, to tutaj mamy ustawienia H D moda i tu macie, widzicie, wszystko tak jakbyście chcieli. No ja na przykład ustawię tą moją rozdzielczość, zrobię wyjście, kliknę graj. I, i poczekajcie, bo oczywiście, no dobra, wyciszę to w, w programie do montowania. Jak widzicie, nam się wczytało. Klikacie tutaj w prawym górnym e, na język, wybieracie polski, klikacie, potwierdzacie i już mamy ładnie e, najnowszą wersję Przebudzenia Bogów, albo kto jak woli, Ery zainstalowaną. Wszystko macie ładnie spolszczone. E, Tu macie te menu, widzicie, co wam pokazywałem wtedy. I plus jeszcze są jakieś inne rzeczy, które są jeszcze... Mm, nie wszystko jest spolszczone, bo, bo to jest e, beta spolszczenia, ale ogólnie tu nawet chyba nie ma opisów, więc a, wszystkiego jeszcze nie e, rozszyfrowałem, ale ogólnie to nie są jakieś takie super rzeczy, które by wam e, dużo zmieniło rozgrywki. Ogólnie musicie sami wszystko pozmieniać. Więc tak, jak widzicie, mamy standardowe miasta, bez żadnych piratów ani innych rzeczy. I na przykład jak weźmiemy zasady gry, to zróbmy, że nie wiem, e, tak jak wtedy wam pokazałem. Eee, nie wiem, czy kurde, to możemy zrobimy tak. Uruchomimy byle jaką mapę. Zrobimy oczywiście OK. Potwierdzamy wogozan-, woginizację, czy jak to się odmienia. I tu mamy rzeczy, które my chcemy ustawić. Na przykład zróbmy za bohaterowie od piątego poziomu. Oraz tu yy, i bohaterowie poruszają się dwa razy szybciej. I, i nie wiem, czy zadziała każde miasto ma, ma swojego grala, bo tam było napisane, że jest wyłączone. Ale chyba z tą opcją zawsze pamiętam, że były różne problemy yy, na Przebudzeniu Bogów, więc ono działa jak działa. Jak widzicie, dostaliśmy piąty level, więc nasz Germek też dostał piąty level. Wybierzmy sobie tutaj skille. Teraz mamy yy, poziom bohatera. Wybierzmy oczywiście byle jakie skille, bo to tylko prezentacja. Yy, tu nam yy, fabularnie. O, jednak na tej mapie nie działa gra. No, jak mówiłem, ta opcja jest, ona zawsze była taka różna. Ale tam chyba było nawet w opisie pokazane, że na tej konkretnej mapie nie działa. No jak widzicie, mamy e, zainstalowaną modyfikację. Tutaj gdzieś gdzie będzie ten opcja banku. O, tu jak klikniecie na ten, to możecie wypożyczyć pieniądze albo zasoby. Oraz tu było, a to nie wiem, to chyba potem jak się dopiero odbuduje Kapitol, to pamiętam, że jak się klika na Kapitol, to można jeszcze wybudować taki kolejny stopień, który pozwala wam kolejne inne jednostki wybudować. Jak widzicie, macie tutaj troszeczkę zmieniony interfejs bohatera. Tu macie rzeczy, widzicie, że szybka walkę możecie włączyć, yy, możecie szybką walkę z magią, możecie bez magii ustawić, możecie ustawić tryb walki przed bitwą. To takie rzeczy, które wam to własne i wiecie, możecie wydawać Mithril. Mithril to jest nowy zasób w Przebudzeniu Bogów, który wam pozwala na przykład neutralne budynki jednostek, na przykład łuczników, przemienić, żeby potem można było tam rekrutować kuszników i tak dalej, i tak dalej. Mithril ogólnie można użyć do wielu innych rzeczy jeszcze. Yy, ale to jest dla was, zostawię dla odkrycia, nie? Wyjdziemy z mapki i z tego co pamiętam, On też ma zbudowane lobby. Widzicie, musicie tylko założyć konto i tak samo jak w poprzednich, pamiętacie, jak wam pokazywałem na V C M I oraz na Hocie, to tam y, były zbudowane lobby, że możecie sobie grać ze znajomymi i to jest tak samo. Musicie tylko założyć konto, nic więcej. Oczywiście możecie też grać na zmianę, nie? Tak zwane gorące krzesła, bez problemu. Ale ogólnie powinniście sobie poradzić. To nie jest trudne do obsługi. Więc teraz przechodzimy do kolejnej części, do Hoty. Hota to nic innego jak po prostu Róg Otchłani, czyli ten mod, który no, zdobył szturmem serca fanów Heroesów trzy i który jest traktowany jako prawie oficjalny dodatek do Heroesów trzy. Ten sam, który wprowadza piratów i ten sam, y, który wprowadza tą nową, drugą pustynną frakcję i oraz ten sam, który jest teraz podstawą do wszystkich turniejów związanych, no może nie do wszystkich, ale do większości turniejów związanych z Heroesem trzy. Więc tak, instalujemy go, klikamy zainstaluj, wybieramy ścieżkę Heroesów trzy, tylko jak widzicie mamy język angielski, ale spokojnie, można to spolszczyć. Tu tak samo się teraz, jak widzicie, modyfikacja pobiera. Tak samo jak wtedy mamy opcję H D, żeby sobie pouzmieniać. Każdy mod ma swoje własne ustawienia, więc będziecie musieli po prostu każdemu osobno zmieniać. Ale żeby móc zainstalować spolszczenie do tego modyfikacji, to musicie wejść do tego pobocznego folderu Launchera, gdzie został zainstalowany cień, yy, Róg Otchłani, więc klikacie na yy, nie pineskę, tylko na zębatkę, klikacie otwórz folder gry. I jak widzicie, mamy teraz yy, folder, gdzie jest zainstalowany Róg Otchłani. Potrzebujemy teraz ścieżkę do tej modyfika-, do tej, do tej, do tego folderu, więc klikamy tutaj lewym przyciskiem myszy, klikacie lewy C R T L, y, plus C, oj, lewy C R T L plus C, albo prawym przyciskiem i kopiuj. I teraz uruchamiacie normalnie spolszczenie, które oczywiście można normalnie ściągnąć bez żadnego problemu. Oczywiście link do y, tego spolszczenia będzie w opisie. Jak widzicie, zainstalowało, włączył nam się instalator. Robimy tak, tak, tak. Wklejamy nasze, yy, wklejamy naszą ścieżkę, robimy dalej, dalej. Możemy utworzyć skrót, to bez znaczenia. I tu nam pyta się, tu nam informuje, że instalator będzie robił kopię zapasową. Instalator nie zrobi to, co do niego należy, czyli tą kopię zapasową, która, jak widzieliście w komunikacie, zajmuje ona jeden giga. Oczywiście jeden giga w dzisiejszych czasach nie robi wrażenia. Ogólnie nawet w czasach, kiedy miałem pierwszy komputer.
Nie był aż taką dużą jednostką, ale te, no ale zrobił większe wrażenie, no bo ja z tego co pamiętam, mój pierwszy komputer, który kupiłem ko-, po komunii od razu, więc ja jestem tym szczęśliwym dzieckiem, któremu rodzice nie zajebali pieniądze. Ja od początku wiedziałem, na co chcę je wydać, więc mój pierwszy komputer, oprócz stu dwudziestu ośmiu RAM i trzydziestu dwóch megabitowej karty graficznej, która była zintegrowana, e, posiadał aż trzydzieści giga RAM dysku twardego. I nie musicie uruchamiać tego, ale możecie, ale ogólnie możecie tego uruchomić z pola Heroes Launcher. O, o. Jak widzicie, jak widzicie, macie e, cień otchłani i wszystko działa jak należy. Mamy wszystkie nowe miasta, oczywiście inne wszystkie mechaniki też. Jedyna rzecz, która nie jest spolszczona, to jest kampania. I to jest ogólnie dziwne, ponieważ z tego co pamiętam, ono... O, nie wszystkie kampanie są spolszczone. No. Mi się zdaje, że na starych modach, starych wersjach spolszczenia do moda miało ono więcej spolszczonych w kampanii, ale tu może moja pamięć mnie mylić, więc widzicie, HotA ma... Wszystko działa, lobby też jest normalnie, więc nie trzeba się przejmować z graniem po multi. I już macie, jak widzicie, drugi segment załatwiony. Teraz przechodzimy do trzeciego. Jak widzicie, V C M I, który sam stricte też modem nie jest, tylko taką platformą, do któ-, w której wygrywamy nasze modyfikacje. Ym, pobieramy to, tak samo jak poprzednim razem. Yy, ustawiamy, a tu się nie ustawia H D. Jak klikacie graj, to jak widzicie wyskoczyły na, wyskoczyła nam menu do V C M I. Tu macie ustawienia H D tutaj. Musicie sobie poszukać. Yy, gdzie to było? No, gdzieś tutaj jest pan tam H D. O tu. Tu ustawiacie rozdzielczość i tak dalej, i tak dalej. Tu macie mody. Ciekawe, czy mój jest... O jest, moja ostatnia stara, e, mój zestaw powinien działa. No dobra, uruchamiamy V C M I. Może trzeba było bez modów tych starych. Albo trzeba uważać przy-, a no, trzeba po prostu nie klikać. Jak widzicie, V C M I mi się uruchomiło. Zezwalamy tak, bo od razu poprosiło mnie o multika. Jak widzicie, wszystkie mody, które miałem ściągnięte, macie zainstalowane. Na przykład ten Tartar, nowa, e, modyfikacja, now-, nowa frakcja dodana przez modyfikację. Uruchomię wam dla pewności, żebyście mieli.
Jak widzicie, mamy nowego ro-, o, trochę się zacina, ale to nie wiem troszeczkę od tego, od czego to jest. Może efekt tego, że musiałbym nie grać w okienku, tylko w, w całym tym, nie? W całym ekranie. Jak widzicie, ma swojego tutaj giermka, mamy nowe jednostki związane z frakcją lodu, to jest frakcja lodu. Jak widzicie, ona jest ładnie spolszczona. Tu macie wszyscy, całą gamę, e, jednostek, które nie są z ten, e, jak widzicie, ulepszone. Oczywiście po więcej szczegółów i do zabawy odsyłam do poprzedniego filmiku, ale ogólnie mm, obsługiwanie V C M I nie jest trudne. Oczywiście on też ma multika. E, gdzie to było? O, widzicie, ma multika. Macie lobby zrobione, możecie sobie grać. Przypominam, że musicie mieć tylko te same modyfikacje, jeżeli chcecie z kimś zagrać. I chyba też można grać między telefonem a, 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 a ten kompem, ale jeszcze nie testowałem, jak to w, w, stabilnie wygląda. Więc tak, yy, więc jak widzicie, V C M I macie ograniczone. No dobra, i to w sumie stricte tyle, jeżeli chodzi o rzeczy, które wam chciałbym pokazać. Jak sami też pewnie zauważyliście, są jeszcze dwa okienka. Jeden Hero W, czyli Heroes World Online, czyli jakaś gra przeglądarkowa, którą w sumie ja ogólnie nawet nie chciało mi się sprawdzić. A drugi to jest, ym, jeszcze modzik, tak zwany Master of Puppet, który tak ogólnie o, e, radzę wam tak szczerze nie instalować, bo po pierwsze A, nie ma w H D wersji nie, i nie można do niego wgrać, czyli będzie niewygodnie się grało, to po pierwsze. Po drugie, y, jest po angielsku, po trzecie nie wprowadza nowych miast, jedyne co tam zmienia to rebalans i dodaje nowe skille. Kampanii też nie ma nowych. Ech, dupy nie urywa, serdecznie nie polecam. Oczywiście jak ktoś chce, to może zainstalować, ale ja bym to ogólnie zignorował. No, ogólnie strasznie się zawiodłem na tym modzie. Jedy... Ogólnie, jeżeli teraz tak przechodzę do stricte podsumowania, yy, Heroesy, Lancery, Launcher, tak ogólnie z mojej strony poleciłbym wam tylko w momencie, gdybyście chcieli pograć, czyli w erę, nie? Czyli w tą nową wersję Przebudzenia Bogów, bo jeżeli chodzi o instalację Horn of Abyss, czyli Rogu Otchłani V C M I, to jak widzieliście w poprzednim filmiku poradnikowym, to ogólnie można je zainstalować stricte yy, bez bez tego launchera, ale chciałem wam go pokazać, yy, że takie coś istnieje. Po pierwsze, no bo prowa-, można pograć w, w nową wersję Przebudzenia Bogów po polsku, a po drugie tak dla stricte informacji. Więc przypominam, yy, że Launcher ogólnie stricte polecam, ale jak was nie interesują yy, te wszystkie modyfikacje, a chcecie tylko na przykład Hotę albo V C M I, to polecam wam stricte zainstalować z mm, strony twórców, nie? Modyfikacje. Ale ogólnie jak skorzystacie z Launchera, to nic się stanie. Polecam go tylko jeszcze raz powiem, jakbyście tylko chcieli pograć w Erę. Z tego co wiem, można Erę też zainstalować samodzielnie, ale ona mi się, jeżeli próbowałem takie coś, takiego czynności, to ona mi stricte coś tam się z ekranem rozjeżdżała. I więc coś mi nie wychodziło to instalowanie ręczne. Więc tak, tyle jeżeli chodzi o ten filmik poradnikowy. Mam nadzieję, że wam się podobało. I tak jeszcze przez wam stricte, bo mi się przypomniało, jak będziecie chcieli kanco-, e, inst-, e, kasować Launchera, to przed tym musicie skasować ręcznie, jak widzicie, e, każdy mod, bo tak chyba będzie wtedy lepiej, bo jak tego nie zrobicie i potem sobie wam przypomni, że będziecie kiedyś znów zainstalować Launchera, to wtedy te stare pliki będą się z tymi nowymi plikami i yy, będą ze sobą się gryzły i może dojść do stricte takiej sytuacji, że i tak koniec końców będziecie musieli wszystko kasować. Więc żeby skasować ręcznie te mo-, modyfikacje z Launchera, klikacie na zębatkę, klikacie uninstall, robicie kontynuuj. Jak widzicie, modzik skasowany, tak samo z rogiem otchłani i tak samo z erą. A jeżeli chodzi o skasowanie, e, moda, to go kasujemy w, w panelu sterowaniu. Uruchamiacie panel sterowania, robicie uninstaluj, szukacie launchera, on powinien być zawsze gdzieś na górze, a jak nie, to wpisujecie po prostu L A U N H R. Jak widzicie, nam wyskoczyło. Robicie odinstaluj, kasujecie, no i macie. No i ogólnie polecam wam jeszcze stricte ze w samym w Gogu, bo ja miałem na Gogu, usunąć ręcznie pliczek z, z folderu z gry. Żeby zawsze jak będziecie chcieli, y, instalować jakieś mody, to zawsze żeby było na czystym Heroesie trzy, nie? Na żadnym zmodowanym i tak dalej, i tak dalej. No i więc teraz tak, mam nadzieję, że się podobało. Y, przed wami był tutaj, y, Heroes trzy Launcher, jak go zainstalować, jak to mniej więcej wygląda, jak to się ze wszystkim je. I dziękuję wam wszystkim za uwagę. Z tej strony był Jakub i widzimy się w kolejnym filmiku poradnikowym, który też będzie dotyczył Heroesów, ale zamiast stricte Heroesów trzy będziemy zajmowali się Heroesami Kronikami. A na końcu jeszcze w jednym ostatnim filmiku poradnikowym związany z tematyką Heroesów trzy, to pokażę wam, jak zainstalować Heroesy trzy na telefonie i żebyście mogli sobie swobodnie grać. Ogólnie będę wam prezentował Androida. Wiem, że można zainstalować Heroesy trzy bez problemu na iOSie, czyli na tym iPhone'ie, ale ja nie mam iPhone'a, więc nie będę udawał mądrego, bo nie miałem nigdy fizycznie iPhone'a w ręce, nigdy mnie to nie interesowało, więc nie będę wam tworzył poradnik do czegoś, co nie umiem zrobić. Więc teraz już naprawdę.